Cześć, tu Ada, witam Was na kanale A B C Kosmetyczne. Dzisiaj mamy specjalny odcinek walentynkowy, dlatego jesteśmy takie piękne, czerwone, przebrane i cudowne, zresztą jak zwykle. E, porozmawiamy sobie dzisiaj właśnie o walentynkach. Są ze mną dziewczyny Paulina, Aga i Oliwia.
Cześć!
Zapraszamy, oglądajcie. Jak to jest u Was właśnie? Czy jesteście zwolenniczkami obchodzenia walentynek, czy raczej macie takie podejście, a dzień jak co dzień? Aga, widzę, że westchnęłaś z dezaprobatą.
Wyrywasz się do odpowiedzi.
Nie, ja nie mogę. Ja nie obchodzę.
Witaj w klubie. <laughs>
Czy mam z kim, czy nie mam z kim, nie obchodzę, bo nie mam z kim. <laughs>
I, wyda-
Nie,
Nie, powiem wam...
i wydało się.
ale ogólnie jest dla mnie to um, normalny dzień. W sensie
No, powiem wam, że ja generalnie uważam, że wszystkie te, tego typu święta to są święta nastawione komercyjnie na sprzedaż.
pogańskie.
To jest nakręcanie sprzedaży misiów z serduszkami, różyczek i tak dalej.
Tak.
I to jest dzień, gdzie tak naprawdę jeżeli chcemy się gdzieś wybrać, to są wszędzie tłumy ludzi, kolejki, zupełnie zbędny stres dla mnie. Więc no, ja generalnie wychodzę z założenia, że jeśli ktoś jest w związku, to miłość jest codziennie i to się okazuje codziennie i nie trzeba mieć jednego specjalnego dnia, żeby to tak wyeksponować, także akurat dzisiaj cię kocham, bo są walentynki i w ogóle super.
Tak. Dokładnie. Dokładnie. I ja ogólnie jestem osobą, która bardziej docenia prezenty e, takie bez okazji niż
No.
Tak, dokładnie.
prezent na urodziny, czy na walentynki, czy nawet
Ja też tak uważam.
Mm.
jakiś, nie wiem, własnoręcznie zrobiona głupotka mała po prostu. Liczy się gest bardziej dla mnie niż
No.
Mam to samo podejście.
sam, e, tak.
Mm.
Także...
Jakieś te takie sen- sentymentalne akcenty
<laughs>
Tak, jestem romantyczka.
takie, no. <laughs>
Jestem Konradem Wallenrodem.
Dziewczyny, a wy obchodzicie walentynki, czy raczej...
Wiesz co? Nie, ja nie obchodzę walentynek, jakoś tak nigdy nie czułam tego klimatu.
A.
Nie, nie, nie mam takiej potrzeby. Z tym, że ja też mam taki trochę problem, że ja jestem taką trochę, wiecie, romantyczką, jestem taką trochę nieuleczalną romantyczką.
Mhm. Marzycielką.
A mój mąż, pozdrawiam cię kochanie, <laughs> jest kompletnym przeciwieństwem, bo on jest taki, wiecie, ha, walentynki, dzień jak co dzień.
<laughs> No, ale to jak większość
Walę to.
E, e.
mężczyzn chyba myślę, że w ogóle mężczyźni raczej mają takie podejście.
Taki jest, tak, on, on jest taki bardzo, mój mąż jest bardzo konkretnym mężczyzną i on tam się w takie ckliwe historie nie lubi bawić, więc jakoś tak Niekoniecznie, ale też właśnie tak jak Ada powiedziałaś, jeżeli chcesz z kimś pójść na randkę, to nie trzeba czekać do czternastego lutego,
Mm.
No, dokładnie, też mam takie
żeby, żeby
Dokładnie, no.
podejście.
na randkę pójść.
No.
Chociaż ja mam takie podejście ogólnie do wielu świąt, nie tylko do walentynek, że to jest y, takie napędzanie tak naprawdę po prostu sprzedaży.
Mhm.
Tak samo trochę podchodzę od jakiegoś czasu do chociażby Bożego Narodzenia, które się dla mnie zmieniło po prostu w jedną wielką komercję i nakręcanie sprzedaży, wyprzedaży, więc w ogóle unikam chodzenia po sklepach w okresie świątecznym,
Mhm. Mhm.
Unikam świąt.
ale y, no jakoś tak, no nie wiem, dla mnie nie o to chodzi.
<laughs>
Tak jakby chodzi o spędzenie czasu z rodziną, jakieś
Dokładnie.
No.
tam inne wartości niż akurat y, prezenty i zresztą już od jakiegoś czasu nawet u mnie w rodzinie po prostu się nie robi na święta prezentów, żeby nie nakręcać niepotrzebnego <laughs> wydawania pieniędzy, bo tak naprawdę jeżeli ktoś coś tak potrzebuje, to sobie kupuje sam, bo nie ma już małych dzieci, więc jakby wszyscy są dorośli i jeżeli ktoś coś chce, to po prostu sobie jest w stanie to kupić.
Mhm. Tak, bo potem się wymyśla się. No. <laughs>
E, A raczej właśnie chodzi o to, żeby spędzić czas razem, więc mówię to nie tylko walentynki, tylko ja w ogóle takie mam podejście, że to jest tak, tak, tak.
No tak, to rzeczywiście ze wszystkim tak jest, że ten czas spędzony z, z bliskimi ci osobami jest, jest fajny.
Mhm. Mhm.
No ja na przykład walentynki e, właśnie em, lubię się czasem właśnie tak nie, niekonwencjonalnie, na przykład właśnie albo z przyjaciółką, albo z jakąś właśnie rodzinnie na przykład spędzić tak właśnie w drugą stronę, że trochę to przekręcić, nie na, na ten taki właśnie e, tradycyjny, że tak powiem, em, em, tą osobę ukochaną twoją, tylko właśnie tak, e, tak inaczej właśnie.
Mhm. Aha.
<laughs>
Ale wiecie co, tak sobie też jeszcze pomyślałam, tak a propos właśnie tych spotkań, że ja bym te walentynki wykorzystała, że tak powiem, w dobrym celu.
Mhm.
I wiecie, jeżeli nie lubimy ich obchodzić tak typowo, że o Jezu, biorę męża, idę do restauracji, albo tam chłopaka,
Mhm.
Do kina.
albo coś tam, tylko pomyślałam sobie, że niech to będzie pretekst, kiedy wszyscy są wiecznie zabiegani i ciągle jest coś do załatwienia. Tak trochę, wiecie, zapominamy o relacjach w ogóle, o byciu z drugą osobą, więc ja bym te walentynki tak potraktowała.
Mhm.
Nie silmy się na romantyzm.
Mhm.
Jako taki symbol po prostu
Tak.
Tak, tylko po prostu tak, znajdźmy sobie, potraktujmy je jako pretekst, że słuchaj, do partnera, partnerki,
wspólnego czasu. Mhm. Tak.
Mhm.
kogokolwiek, dzisiaj są walentynki, zróbmy coś razem po prostu dla siebie.
To racja.
To niekoniecznie musi być.
Nawet iść na spacer tak naprawdę można.
Tak.
Oczywiście nawet obejrzenie
Albo, albo wykorzystać
Tak.
filmu, że umawiamy się dwie godziny, siadamy na kanapie i po prostu to jest
Mhm.
Mhm.
czas tylko dla nas. Tak sobie
Zresztą można
To
myślę.
sobie bardzo fajnie ten dzień zagospodarować w domu, kupić jakieś winko, tak?
racja.
Tak
No oczywiście.
Tak, no pewnie.
naprawdę usiąść przy filmie, czy razem coś ugotować, więc to niekoniecznie musi być wielkie wyjście i wielki wydatek, <laughs> tylko właśnie na zasadzie takiego spędzenia czasu razem w
No.
Mhm.
różny sposób, nawet w zaciszu domowym, dokładnie, tak, tak, tak.
I niech to właśnie będzie pretekst, ten dzień, nie? Że dzisiaj zróbmy sobie dzień tylko dla nas.
Jasne.
albo wykorzystać tą drugą stronę, <laughs> stronę świętego Walentego i spędzić go w szalony sposób.
<laughs> Tak.
Można.
Dokładnie. Generalnie chodzi o to, żeby zadbać o siebie samego. Jeżeli masz drugą osobę, to o tą drugą osobę, ale generalnie tak
Tak, bo można miłość do samego siebie też sobie wyrazić.
No
W, w te,
to też jest mi- to też,
właśnie.
tak.
też jest miłość i to najważniejsze tak naprawdę, bo jak nie kochasz sama siebie,
Tak.
To nikogo nie kochasz.
Dokładnie.
No to raz, a dwa, że trudno jest ciebie pokochać, jeżeli ty sama siebie nie kochasz.
Mm.
No taka jest prawda.
Tak jest z psychologicznego punktu widzenia.
Tak.
Mówi się właśnie, że dopóki nie pokochamy samych siebie, nie mamy akceptacji do siebie, to nie potrafimy też jakby tego...
Mhm.
Tak, nie jesteśmy w stanie kogoś
Mhm.
Tak, tak samo ze szczęściem.
pokochać.
Jeżeli ktoś nie jest szczęśliwy, to też nie jest w stanie uszczęśliwić innych,
Mhm.
Tak.
więc jakby tak, to się przekłada, taka pozytywna
To się wydaje bardzo banalne i takie,
Ale tak
energia.
ale, ale jest.
jest.
Jeżeli my sami mamy ją w sobie, to przekazujemy też ją dalej dla innych osób, więc myślę, że to jest też ważne.
Ale ja to, <clears throat> przepraszam, ja to przerabiałam, to o czym mówisz.
Mm.
Był taki czas, że myślałam o sobie tak, wiecie, niekoniecznie dobrze.
Mhm.
Mhm.
Kiedy zmieniłam myślenie, w moim życiu zmieniło się w zasadzie wszystko.
Ja to teraz przechodzę.
Mhm.
Łącznie z tym, że poznałam mojego męża.
<laughs> Mm.
O, to może też poznam męża.
Także trzymam za ciebie kciuki. Jeśli to jest twój cel i tego chcesz, to trzymam kciuki, bo
Ale rzeczywiście,
Patrzę na ciebie.
to mnóstwo zmienia, naprawdę.
tak, tak. Ja też zauważyłam, że właśnie zmiana nawet samego podejścia na zasadzie nastawienie się pozytywnie jakby przyciąga też takie pozytywne emocje i przyciąga
Tak.
Dokładnie.
pozytywne wydarzenia w naszym życiu. Że to jest niby taki banał, ale rzeczywiście czasami słucham jakichś tam Insta Stories, powiedzmy blogerek, które mówią: o, otwórz się tutaj pozytywnie na ludzi, to na pewno się wydarzy coś fajnego i mam takie, e?
Mhm.
W ogóle gadanie głupot. Ale później sama stwierdzam, no w sumie okej, czemu nie? I chodzę taka uśmiechnięta, pozytywna i się okazuje, że różne rzeczy się dzieją takie właśnie sprzyjające, więc jest coś takiego, że ta energia się <laughs> przyciąga wzajemnie, taka fajna,
Nie, w tym... Tak. W tym jest bardzo dużo prawdy.
Mm.
pozytywna.
A słuchajcie, tak mi jeszcze przyszło teraz do głowy. Może macie jakieś takie związane z walentynkami historie? Coś takiego, że no wydarzyło się w walentynki i nie wiem, nie zapomnicie tego. Macie coś takiego?
Powiem wam, że jakoś tak no, w sumie żadnej magii nie, nie miałam takiej, żeby
Mm.
Ja tylko
Ale nie,
coś...
pamiętam, ja tylko...
niekoniecznie magii, w ogóle coś, nie wiem, miałaś stłuczkę akurat właśnie wtedy. W sensie, wiesz,
Walentynki?
Ja miałam lekcję
coś co...
Mm.
angielskiego.
<laughs>
To pamiętam.
No, każdy z nas chodził do szkoły i te walentynki czasem w tygodniu wypadały.
Ale dodat-, ale dodatkową.
O.
Aha, <laughs> okej.
Nie, mi w sumie nie przychodzi nic takiego do głowy walentynkowego.
Mi też nie.
Mi też walentynki, mi też walentynki w sumie nie, bo
Ja nigdy tak nie obchodziłam jakoś tego.
Ale jakieś fajne, romantyczne historie pewnie macie związkowo-miłosne swoje w zanadrzu.
<laughs>
Bardzo.
Ja mam romantyczne historie, ale nie jestem pewna, czy <laughs> się nadają.
Chcesz się dzielić? <laughs>
<laughs> Chyba się nie nadają na dzisiejszą okazję mimo wszystko.
Nie, no ja jeszcze, jeszcze tylko mogę powiedzieć a propos związków i walentynek, bo wiem, że niektórzy to biorą strasznie do siebie, że o, walentynki spędzę samotnie i wiecie, mają takie nienawidzę walentynek, bo jestem sama, a wszędzie dookoła są zakochane pary i są ludzie, którzy
Mhm.
Mhm.
po prostu tego nie znoszą. E, Ale to, to pierwsze, co powiedziałyśmy, to właśnie to, że najpierw trzeba pokochać siebie i po prostu, że można być szczęśliwym również samemu, skupiając się na swoich potrzebach.
A drugie, że często jest tak, że właśnie gdzieś tam miłość i związek przychodzi w takim najmniej e, oczekiwanym momencie i nie, nie warto szukać na siłę tak naprawdę.
Tak, zdecydowanie.
Że ja miałam sama na swoim przykładzie, mogę powiedzieć właśnie w życiu zawsze tak, że jak miałam podejście dobra, chcę być sama, jest mi dobrze samej, jestem szczęśliwa, nie szukam związku, to właśnie w tym momencie nieoczekiwanie się pojawiała jakaś druga osoba. A jak się szuka, jak się chce za bardzo, to zawsze jest tak na siłę i to są zawsze niewypały, więc jakby jeżeli coś się ma stać, to się stanie, nic się nie dzieje bez przyczyny i nie ma czasem
Tak, tak. Tak.
Tak jest.
sensu tak naprawdę zmuszać <laughs> losu do czegoś.
Mm.
Napinać się na, na cokolwiek, tak.
Dokładnie. A bycie samemu też jest przecież fajne.
To jest prawda.
A poza tym jest dzień singla.
Polecam.
Przecież jest...
Kiedy?
Tak, dzień, dzień po, po chyba, dzień po, a nie dzień po walentynkach?
Nie wiem kiedy, ale wiem, że właśnie jest, jest tak, jest coś
Chyba tak.
Jest <laughs> dzień po
takiego, że dzień,
Chyba tak. <laughs>
macie, świętujcie.
dzień, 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 dzień singla właśnie dla tych osób, które nie są w związkach i dlaczego nie? Skoro jest dzień plusza, pluszowego misia na przykład, czy kota, to jest i dzień
Tak.
No właśnie.
singla. Ale co mnie a propos tych dni zastanawia, że jest dzień kobiet, jest dzień chłopaka, ale jest
Mm.
Tak.
jeszcze dzień mężczyzny.
Tak.
A w przypadku kobiet nie ma dzień y, dziewczynki na przykład, tak?
Dziewczyny. Tak.
Mhm.
<laughs> Więc
To mnie też zawsze wkurza.
Mm.
bo zawsze się zastanawiam, dlaczego jest takie rozgraniczenie, że dzień chłopaka i dzień mężczyzny, a dzień kobiet jest tylko jeden, dnia dziewczynki <laughs> czy dziewczyny nie ma.
No.
No faktycznie.
Nie?
Nigdy o, nigdy o tym nie myślałam jakoś,
Ciekawe właśnie tak.
Mm.
bo się nie skupiam na takich rzeczach, ale nie, nigdy jakoś...
A ja właśnie zawsze to zauważam.
No, ciekawe. Mamy nad czym się zastanawiać na następny <laughs> raz.
Ale wiecie co, ja myślę, że w ogóle y, trzeba sobie szukać właśnie pretekstów, żeby samemu sobie robić święto. W sensie nie czekać, wiecie, na te święta w kalendarzu, bo one są mniej lub bardziej sztuczne, <laughs> no
Mhm.
Jasne.
bo to jest jednak jakieś tam napędzanie.
No, wiadomo.
Ale co, w walentynki usiądźcie sobie z dobrym winem, zróbcie sobie ładny makijaż, same dla siebie po prostu i
Kanapkę.
Oczywiście korzystając z naszych filmików na kanale.
nie czekajcie.
<laughs>
Oczywiście.
Jakieś dobre jedzonko.
Oczywiście, że tak, zadbajcie po prostu same o siebie i do tego was zachęcamy, bo miłość do siebie samej, do siebie samego jest naprawdę najważniejsza.
Myślałam, że jakoś tutaj jakiś powiesz ładny wierszyk czy coś.
Tak jest. No piękne podsumowanie.
Bo miłość, bo miłość, wielka miłość.
Znam parę cytatów związanych z miłością, ale to się w klimat średnio wpisze, więc...
Wielka miłość, wielka miłość nie wybiera. Wielka miłość nie wybiera.
I tymi pięknymi słowami <laughs>
Tak.
Agnieszka Tyburska.
zakończmy e, dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że walentynki spędzicie dobrze, w miło, w mi-, miły dla siebie sposób.
W miły dla siebie sposób.
Jeżeli nie razem, a tylko samemu ze sobą, to również, żeby ten dzień był dla Was udany. Tego Wam wszystkie życzymy.
Jak coś, to zapraszam.
E, I przesyłamy Wam <laughs> dużo pozytywnej energii. Zapraszamy na nasz kanał.
Prosimy o subskrypcję, łapki w górę. Jeżeli macie jakieś pomysły na filmiki, które mogłybyśmy nagrać, jakieś rzeczy Was ciekawią, to poprosimy o komentarze pod filmikiem. Oczywiście przyjmujemy wszystkie wyzwania i postaramy się nagrać to, czego oczekujecie. Postaramy się sprostać tutaj waszym oczekiwaniom, także zapraszamy i do zobaczenia.
Możemy nawet zaśpiewać.
<laughs> Mów za siebie, mów za siebie.
Oj, ej, nie, nie kuś, <laughs> nie kuś.
<laughs> Właśnie, to Agnieszka będzie śpiewać. Słuchajcie, rzucamy, rzucamy Agnieszce wyzwanie.
Mogę.
Jeśli, jeśli pod tym filmikiem uzbieramy, ile byś chciała lajków?
Wiesz, sporo, nie?
<laughs> Zaraz jakąś absurdalną liczbę wymyślisz.
Dobra, niech będzie chociaż te y, sto.
sto.
To Agnieszka dla Was zaśpiewa.
Jeśli będzie, jeżeli będzie pod tym filmikiem sto lajków, to Agnieszka dla Was zaśpiewa, dlatego lajkujcie.
Piosenkę o miłości.
<laughs> Do zobaczenia, na razie.
Zrobię to.
Pa!